Dzień dobry, mam na imię Patrycja Bartosz-Burdiak, jestem prawnikiem, radcą prawnym. Swój zawód wykonuję już od 10 lat, zaś od 6 lat prowadzę własną kancelarię. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować taką ciekawą przygodę, jak zapoznanie się z tym, jakie są zawody prawnicze. Po tym zapoznaniu chciałabym też Wam przedstawić jeden z tych zawodów, czyli zawód sędziego. To był pierwszy jakby nasz krok w odkrywaniu tego świata. I będę mówiła, kto może zostać sędzią, jaka jest rola sędziego, gdzie on pracuje, jak wygląda jego praca. Mam nadzieję, że ten temat Was zainteresuje. Więc jak myślimy o zawodach prawniczych, na pewno przychodzi Wam do głowy już kilka, kilka takich zawodów. No, zapewne powiecie, że to jest sędzia, prokurator, adwokat, komornik, ktoś powie notariusz i to wszystko jest racja. No to jest jedne z typów zawodów, które może wykonywać osoba, która skończyła studia prawnicze i skończyła określone przygotowanie, szkolenie nazwane aplikacją. I to jest jak gdyby ta jedna grupa osób. Ja ją zaś uzupełnię i może Wam też zaproponuję taki lekki podział, w jaki sposób te zawody można byłoby posegregować. Więc pierw przede wszystkim powiem tak. Mamy sąd, czyli miejsce, gdzie rozpoznaje się różne spory między ludźmi i w sądach pracują sędziowie, pracują referendarze sądowi i asystenci sędziego. To jest jak gdyby jedna część całego zawodu. Mamy też zawody, które można określić jako zawody pomocy. Takie zawody, które służą radom, które służą przygotowaniu jakiejś analizy, poprowadzenia spraw. Ktoś ma na przykład problem z pracodawcą, albo ktoś nie wie, czy może podpisać umowę, albo coś się stało, ktoś jest oskarżony o jakieś popełnienie przestępstwa. Żeby tutaj znaleźć odpowiedź, kto w tym całym świecie gąszczu przepisów pomaga, to ja Wam powiem, że przede wszystkim jest to rola adwokata lub radcy prawnego. No, tutaj jeszcze możemy oczywiście w ramach pojęcia pełnomocnik, bo adwokat i radca prawny, jeżeli ktoś powie, zajmij się moją sprawą, dam Ci pełnomocnictwo, oni się stają pełnomocnikami. Mamy jeszcze jeden rodzaj pełnomocnika, jakim jest rzecznik patentowy. No, rzecznik patentowy to tutaj przede wszystkim powinien się Wam kojarzyć z wynalazkami, znakami towarowymi. Jeżeli mamy wynalazcę, który stworzył jakiś innowacyjny wynalazek i chce go chronić, żeby nikt inny nie mógł podawać się za autora, nikt inny nie mógł korzystać z takiego wynalazku, chociażby na przykład sprzedając jego technologię. No, tutaj mamy urząd patentowy, gdzie zgłasza się na przykład powstanie wynalazku i żeby przejść cały zakres dokumentacji, procedury takiego opatentowania swojego pomysłu, tutaj taką rolą pomocową to jest rola rzecznika patentowego. Możemy też wskazać, że prawnik również prawnikiem jest prokurator. No tutaj na pewno z filmów, z seriali świetnie kojarzycie, na czym polega praca prokuratora, bo to zawsze jest taka rola, no może taka, może czasem gdzieś tam czarnego charakteru, aczkolwiek prokurator jest to bardzo ważny zawód. No tutaj z jednej strony ma na celu prewencję, jeżeli chodzi o przestępstwa, z drugiej, jeżeli na przykład okaże się, że ktoś popełni przestępstwo albo jest jakieś podejrzenie, że to przestępstwo jest popełnione, to rolą właśnie prokuratora jest to, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście doszło do popełnienia przestępstwa, a jeżeli naprawdę doszło do popełnienia przestępstwa, to prokurator sporządza akt oskarżenia, który wysyła do sądu. I tutaj jest oskarżycielem. Poszukuje tych dowodów, które wskazują, że tak, na przykład ktoś ukradł, ktoś zabił. Poszukuje dowodu, żeby potwierdzić to, a to, czy wyrok będzie uniewinniający czy skazujący, no to już będzie właśnie zadanie dla sędziego. No i ostatnie dwa zawody prawnicze, o których chciałam wam powiedzieć, no to jest zawód prokuratora, to jest zawód komornika sądowego i notariusza. No, komornik sądowy może medialnie nie jest aż tak bardzo popularną osobą, zawodem, aczkolwiek jest bardzo istotny. No, bo cóż, jeżeli na przykład na kogoś się złoży pozew, pozwie się kogoś do sądu, nawet taki proces można wygrać. Sąd powie, tak, masz rację, twój sąsiad na przykład ma ci zapłacić tyle i tyle pieniążków za coś, za odszkodowanie na przykład. Można uzyskać taki wyrok. Ale na przykład taki sąsiad może powiedzieć, no super, wyrok jest, ale ja mogę nie chcieć zapłacić. No i tak naprawdę tu jest rola dla komornika sądowego, żeby właśnie ten komornik sądowy wyegzekwował wykonanie wyroku, bo nie zawsze takie wykonanie jest dobrowolne. Komornik sądowy ma dosyć sporo różnych instrumentów ku temu, żeby na przykład wyegzekwować odszkodowanie, czy to z rachunku bankowego, czy przez sprzedaż nieruchomości. Ma takie instrumenty przymusu państwowego.
I ostatni zawód, o którym chcę wspomnieć, o którym będę później mówić bardziej szczegółowo, no to jest zawód notariusza, równie ważny. Notariusz, funkcjonariusz publiczny. Często jest tak, żeby dokonać niektórych czynności, sprzedać, kupić na przykład nieruchomość, czy dokonać innych czynności, no, potrzebny jest ku temu notariusz, który sporządzi akt notarialny. Notariusz też może poświadczyć podpis, że tak, ta osoba, która podpisała dokument, ma tak na imię, nazwisko, legitymuje się takim, a nie innym dowodem osobistym. Więc tutaj rola notariusza, osoby, która poświadcza pewien stan faktyczny, jest istotny, bo później taki dokument ma większą moc urzędową, większą wiarygodność przy jakichś sporach czy przy jakichś innych sprawach urzędowych. Więc tutaj też chcę Wam zaznaczyć, że mamy taki zawód i to jest zawód notariusza. Ale teraz przejdźmy do tematu, o którym już troszkę wspomniałam wcześniej, czyli tematu sędziego. Dzisiaj będę więcej mówić o tym zawodzie, więc również więcej powiem na temat samego sądu. No, bo miejscem pracy każdego sędziego jest sąd. Sąd, czyli miejsce rozstrzygania, mówiąc tak bardzo ogólnie, to miejsce rozstrzygania sporów. No bo wiadomo, że jeżeli ktoś porozumie się między sobą, podpisze ugodę, czy po prostu nie będzie dalej się spierał, no to rola sądu jest zbędna. Ale bywają takie sytuacje, że ludzie nie chcą się porozumieć. Na przykład ktoś podpisał umowę i nie chce się z tej umowy wywiązać, albo ktoś popełnił przestępstwo i trzeba ocenić, czy rzeczywiście popełnił przestępstwo, jakie to było przestępstwo, określić, jaka kara jest za tego typu przestępstwo. No to tu te wszystkie tego typu rzeczy oceniane są w sądzie. W sądzie pracują sędziowie, oni muszą być osobami niezależnymi, obiektywnymi, niezawisłymi, co oznacza, że jak taka sprawa do nich trafi, oni mają o niej na początku nic nie wiedzieć. To nie może być osoba, która już miała styczność z daną sprawą, to musi być obiektywna osoba. Osoba, która jak dostanie daną sprawę, na przykład sprawę rozwodu małżonków, nie może tych małżonków wcześniej znać ich sprawy i musi wysłuchać jednej, drugiej strony i ocenić według własnego sumienia, kto ma rację i jak rozstrzygnąć na przykład spór, który między nimi jest. No to, że spory są między ludźmi, to jest rzecz już tak naprawdę odkąd istnieje ludzkość. I co za tym idzie, sądy już powstawały w czasach starożytnych. Niektórzy uważają, że w różnych plemiennych społeczeństwach nawet wcześniej, bo zawsze musiał być ktoś, kto usiądzie, wysłucha i oceni, kto ma rację. No, to rola sędziów. Sądy już powstawały w starożytnym Rzymie, były bardziej uregulowane, czy w starożytnej Grecji. Też na prezentacji mam takie, zamieściłam zdjęcia Nawet takie informacje na temat tego, kto mógł być sędzią w starożytnym Rzymie, że na początku to była rola taka bardziej przyznawana senatorom, później rolę sędziego można było przyznać osobom, które niekoniecznie pełnią wyższe tego typu funkcje polityczne. No tutaj kwestia jest. I jako ciekawostkę chcę Wam też powiedzieć, że na przykład chociażby w takim starożytnym Rzymie sądu nie było jednego sądu czy dwóch. Sądy były bardziej podzielone co do tego, jakie spory rozstrzygają. I na przykład były chociażby sąd do spraw przyjmowania łapówek przez urzędników, sąd do spraw o morderstwo, o fałszerstwo, obrazę majestatu, czy na przykład za jakieś ciężkie przestępstwa publiczne. Więc tutaj rodzajów sądów było sporo, bo były one dzielone nie jak u nas, że mamy sądy rejonowe niższej instancji, wyższej, okręgowej i tak dalej, tylko to były bardziej typami przestępstw. I jak widzicie, bardziej były nakierowane na rozpoznawanie spraw karnych niż takich typowych obecnie spraw cywilnych czy pracowniczych, to szczerze mówiąc, no tutaj raczej tego typu pojęcie nie funkcjonowało, ale to ze względu też na układ społeczeństwa, jak na pewno się uczycie tego na historii. Oczywiście, jeżeli chodzi o sądy polskie, no również tutaj te sądy od początku funkcjonowania naszego państwa były, przekształcały się od sądów książęcych przez sądy stanowe, jak sama nazwa mówi stanowe, czyli takie, które były dzielone według stanów. Na przykład mieliśmy ludność chłopską, ona była rozpoznawana zupełnie inaczej na przykład niż jakieś spory czy kwestie karne, jakie zachodziły na przykład w stanie szlacheckim, do czego były przeznaczone sądy szlacheckie. Więc no tutaj podział był też dotyczący tego, w jaki sposób następował podział społeczeństwa, tak tutaj był stosowany podział sądów. A teraz tak idąc już ku współczesności, ku dniu dzisiejszemu, chcę Wam powiedzieć przede wszystkim to, że każdemu kojarzy się sąd, to jest sąd. Ale tak naprawdę sądy można podzielić jak gdyby na takie trzy oddzielne gałęzie, rodzaje. Oczywiście tam dalej też są <laughs> dalsze takie, można powiedzieć, rozdzielenia. Pierwsze, co od razu chociażby mi się pojawia w namyśle, to sądy powszechne. Sądy powszechne, pamiętajcie, kojarzcie przede wszystkim z sądami cywilnymi, czyli takimi, które na przykład rozstrzygają spory sąsiedzkie, czy spory z wykonania umów. Mamy sądy gospodarcze, czyli takie, które mówią nam, kto ma rację w sporze między przedsiębiorcami, firmami.
Mamy tutaj też taki zakres jak sądy rodzinne, od spraw rodzinnych, czyli tematy rozwodów, opieki nad dzieckiem, alimentów. Mamy sądy pracy, więc na pewno łatwo sobie skojarzyć, że sąd pracy dotyczy pracownika, pracodawcy. Jeżeli na przykład pracownik został zwolniony z pracy niezasadnie, albo dochodzi do jakiegoś mobbingu w pracy, no to tutaj od tego mamy sądy pracy, które są wyspecjalizowane i tylko tą tematyką zajmują się. No i oczywiście nie możemy też zapomnieć o tym, że mamy też i sądy karne, znaczy wydziały karne, które rozpoznają akty oskarżenia i orzekają, czy ktoś jest winien, czy nie winien popełnionego przestępstwa, które jest mu zarzucane. Więc tutaj to wszystko razem to są sądy powszechne. No ale żeby nie było łatwo, sądy powszechne mają swoje instancje, czyli które mówią nam, który sąd jest najniższy, który jest wyższy i tak dalej. No, najniższą instancją w sądownictwie powszechnym, czyli cywilnym, karnym, rodzinnym jest sąd rejonowy. Tam trafiają, może być z kalibru takie najłatwiejsze sprawy. Później mamy sądy okręgowe, czyli sądy wyższej instancji, dalej mamy sąd apelacyjny, no i sąd taki, uhonorowanie jak gdyby całej tej linii sądowniczej, też uhonorowanie drogi, kariery sędziego, no to Sąd Najwyższy. Oczywiście to jest jedno, ale pamiętajcie, że spory, bo sądy są przede wszystkim do rozpoznawania sporów, nie muszą tylko pojawiać się między obywatelami. Może być też taka sytuacja jak spór między obywatelem a urzędem państwowym. Na przykład ktoś wystąpił o wydanie pozwolenia na budowę, no i zostało mu to odmówione i chce skarżyć to, tak żeby później sąd mógł rozpoznać, czy ma rację, czy nie. Albo urząd skarbowy na przykład naliczył podatek, którego nie powinien był naliczyć lub o coś oskarżył. Więc jak gdyby cała ta sfera prawa administracyjnego, czyli wszędzie tam, gdzie obywatel ma kontakt z urzędami, z gminą, z wójtem, burmistrzem, prezydentem miasta, gdzie są tego typu tematy urzędnicze, gdzie na przykład ktoś się nie zgadza z otrzymaną decyzją i na przykład złoży odwołanie, odwołanie nie jest skuteczne, ma możliwość tego, żeby ktoś ocenił, czy taka decyzja jest dobra, czy zła. I od tego właśnie mamy sądy administracyjne. No, tu mamy tylko dwie instancje. Tu mamy tylko dwie instancje. Pierwsza to jest Wojewódzki Sąd Administracyjny. Jest ich tyle samo, co województw w Polsce, jak sama nazwa wojewódzki. I mamy Naczelny Sąd Administracyjny, czyli taki jak gdyby odpowiednik Sądu Najwyższego, który orzeka na temat tego, czy wydany wyrok jest prawidłowy.
I trzeci rodzaj, trzeci szczebel sądów, no to sądy wojskowe, które dotyczą spraw wojskowych. Jak sama nazwa wskazuje, gdzie mamy wojskowe sądy garnizonowe, gdzie mamy wojskowe sądy okręgowe, a jeżeli chodzi o taką najwyższą instancję, to mamy tutaj Sąd Najwyższy, Izbę Wojskową. I w ten sposób wygląda podział sądów, jeżeli chodzi o to, jakie sprawy rozpoznawane są, jak i jeżeli chodzi o to, jakie mamy instancje. Kolejną rzeczą, jaką chciałabym Wam przedstawić, to jest to, w jaki sposób można stać się sędzią. Oczywiście są różne warunki, takie jak wiek. Na przykład, żeby być sędzią sądu powszechnego, to trzeba chociażby ukończyć 29 lat. No, mieć obywatelstwo polskie, mieć nieskazitelny charakter, nie być karanym. I tutaj też mamy takie elementy jak kwestia wykształcenia, czyli przejścia całej tej ścieżki, o której za chwilę powiem, czyli przede wszystkim przejścia studiów prawniczych, uzyskania tytułu magistra prawa, to są pięcioletnie studia, jednolite. Później mamy egzamin na aplikację sędziowską, który jeżeli jest pozytywnie zdany, no, przechodzi nam w aplikację sędziowską, podczas której odbywają się szkolenia, praktyki, są egzaminy w międzyczasie. No, jest bardzo duża taka sfera szkoleniowa, żeby przyszły sędzia miał jak najlepszą wiedzę i cały ten tok nauczania kończy się egzaminem sędziowskim. I można powiedzieć, że w ten sposób punkt po punkcie wygląda możliwość uzyskania tytułu sędziego i sprawowania tego zawodu. Oczywiście też jest też kwestia powołania sędziego, bo samo zdanie egzaminu nie powoduje, że ktoś jest już od razu sędzią, musi zostać powołany przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. To jest jak gdyby jedno, ale są też takie zawody, przy wykonywaniu których można też zostać sędzią, nie przechodząc aplikacji sędziowskiej i zdając egzaminu sędziowskiego. Też prokurator, adwokat, radca prawny, notariusz, profesor lub doktor habilitowany nauk prawnych to są te osoby, które również mogą stać się sędziami, aczkolwiek to tu jest wymagana <clears throat> dosyć duża doza doświadczenia i wykazania się ilością przeprowadzonych spraw, odpowiednim wiekiem też, czyli doświadczeniem, jeżeli chodzi o lata wykonywania zawodu. To jest jak gdyby ta druga ścieżka do tego, aby stać się sędzią. To są sędziowie, to o tym mówiłam, jeżeli chodzi o sędziów sądów powszechnych, jeżeli chodzi o sędziów sądów administracyjnych, no tu troszkę, znaczy jest podobnie, aczkolwiek no, Żeby stać się takim sędzią, mamy wyższy wiek do uzyskania, to jest 35 lat. Musimy oczywiście też mianować się wysokim poziomem wiedzy, jeżeli chodzi o postępowanie administracyjne, prawo administracyjne. I tutaj nie ma kwestii, znaczy można oczywiście, ale nie ma obowiązku przejścia aplikacji i zdania egzaminu sędziowskiego. Tutaj trzeba mianować się tym, żeby przez 8 lat wykonywać na przykład zawód radcy prawnego czy adwokata, sędziego sądu powszechnego, prokuratora. Tutaj, jeżeli jesteście ciekawi takich bardzo szczegółów, to też na prezentacji zamieściłam wszystkie te elementy, które są takie najistotniejsze, żeby zostać sędzią sądu administracyjnego. No to teraz powiem Wam o tym, że tak, kto może być sędzią, już wiecie. A jak wygląda praca sędziego? No, jest to praca podzielona na różne elementy. Są 2-3 dni w tygodniu, kiedy sędziowie spędzają czas w swoich gabinetach <clears throat> i rozpoznają sprawy. Wpływa sprawa, sprawdzają na przykład to, czy dany pozew ma sens, czy trzeba o coś dopytać na przykład osobę, która złożyła pozew, czy druga strona odpowiedziała na ten pozew, a może trzeba powołać świadków. Jest jak gdyby analiza taka za biurka na temat danej sprawy. Wydaje się rozporządzenia, że na przykład na rozprawę trzeba wezwać świadków, czy wezwać biegłego, więc jest to bardziej taka praca biurkowa, ale mamy też takie dni, jak 2 dni, które sędziowie spędzają na sali rozpraw. Czyli te sprawy prowadzą, wzywają strony, pełnomocników, świadków biegłych, przepytują świadków biegłych, pytają się strony, czy może dojdą do ugody. Czyli to jest cały dzień poświęcony temu, aby dojść do konfrontacji, bo jedno to jest to, co sędzia dostanie na papierze, na przykład pozew, odpowiedź na pozew, jakieś dowody, dokumenty, to jest jak gdyby jedno, ale drugie to jest zetknięcie się bezpośrednio ze sprawą, czyli bezpośrednio poznanie jednej strony, drugiej strony, jakie one mają oczekiwania, czy może się pogodzą, jak nie, czy wezmą świadków, co ci świadkowie rzeczywiście powiedzą, na czyją korzyść. No, to jest rola sędziego, jeżeli chodzi o rozpoznanie sprawy podczas wyznaczonej rozprawy. No tutaj w momencie, kiedy jest złożone pismo do sądu, czy to jest akt oskarżenia w sprawie karnej, czy na przykład jest to pozew, bo na przykład ktoś oczekuje od innej osoby odszkodowania, bo na przykład został zniszczony samochód i oczekuje za to odszkodowania. <clears throat> Składa pozew do sądu, mówiąc, że poniosłem szkodę, Jan ją wyrządził i moja szkoda na przykład wynosi tyle i tyle złotych i niech Jan ją naprawi. Na przykład jest takie żądanie pozwu, to tutaj ta sprawa Musi być złożona taka sprawa. Druga strona, jeżeli chce bronić swoich racji, musi na to odpowiedzieć, powiedzieć, że nieprawda, to nie ja dokonałem tej szkody, to nie ja zniszczyłem samochód. Tutaj są przedstawieni na przykład świadkowie, czy biegli szacujący wysokość szkody. To się tam tworzy postępowanie dowodowe. Ono kończy się wyrokiem wydanym przez sędziego, przez sąd tak naprawdę. Kończy się wyrokiem, sporządzeniem uzasadnienia i to, czy ktoś się z tym wyrokiem zgadza, czy nie, no to ma już szansę złożyć apelację, żeby tą sprawę rozpoznał znowu skład sędziowski, ale już w sądzie wyższej instancji. O, tu jeszcze Wam powiem, jeżeli chodzi o wykonywanie zawodu sędziego, że każdy sędzia, jak jest na rozprawie, orzeka, ma obowiązek noszenia togi. To jest odpowiedni strój sędziowski. Na prezentacji zamieściłam Wam zdjęcia, jak wygląda toga polskiego sędziego, ale również dla takiej ciekawostki zamieściłam, jak wyglądają togi sędziów z innych państw, bo w innych państwach, jak sędziowie orzekają, również mają strój urzędowy, a on może się nawet bardzo różnić od naszego. No, tu można powiedzieć, najbarwniejsze przykłady to są sędziowie z Wielkiej Brytanii czy z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych, gdzie na przykład obok togi na przykład występują też specjalne peruki. I tutaj Wam też takie zdjęcia zamieściłam, żebyście zobaczyli, jak taki sędzia występujący na rozprawie powinien wyglądać, <laughs> w jaki sposób powinien być ubrany. Również chciałam zwrócić uwagę, że tak, jeżeli ktoś zostaje sędzią, no to ma obowiązek pracować w sądzie, orzekać w sądzie. No tutaj już nie można wykonywać innego zawodu, czyli sędziowie nie mogą założyć sobie spółki i prowadzić działalności gospodarczej, nie mogą gdzieś się zatrudnić. Jedynym zawodem, który jeszcze sędzia poza byciem takim orzecznikiem w sądzie może wykonywać, to może nauczać, czyli może mieć swoje zajęcia dydaktyczne na uczelni wyższej, czy może na przykład przygotowywać jakieś merytoryczne publikacje. Więc tu mamy tylko tą sferę taką naukową, która może być takim dodatkowym zajęciem dla każdego sędziego. No i jeszcze na zakończenie z takich rzeczy, które dotyczą sędziego, no to dość istotna kwestia to też jest immunitet sędziowski, który posiada każdy sędzia. Immunitet sędziowski oznacza, że sędzia nie może być zatrzymany ani pociągnięty do odpowiedzialności karnej bez zezwolenia właściwego sądu dyscyplinarnego.
No, to ma służyć temu, żeby też sędzia, jeżeli orzeka w jakiejś trudnej, bardzo spornej sprawie, żeby mógł orzekać zgodnie z własnym sumieniem, a nie obawiać się, że jeżeli w ten sposób orzeknie, to spotka go jakaś konsekwencja karna. To jest po to, żeby zachować jakoś taki spokój sumienia sędziego, żeby mógł po prostu orzekać według tego, co uważa, że które przepisy prawa do danej sprawy mają zastosowanie, czy według dowodów rację ma jedna strona, druga strona, żeby pozostawić taką swobodę. No tutaj wyjątkiem od tej zasady stosowanego immunitetu sędziowskiego jest to, że jeżeli dany sędzia na przykład byłby zatrzymany na gorącym uczynku popełnionego przestępstwa, no i na przykład, żeby zachować, żeby dla prawidłowego postępowania, toku postępowania nie było żadnych przeszkód, no w tym momencie, w takiej sytuacji sędzia może być zatrzymany. No to jest tylko taki jeden wyjątek. Mam nadzieję, że przedstawiona tematyka zawodu sędziego podobała Wam się i w jakiś sposób zachęciła też dla tych osób, które na przykład gdzieś tam myślały o takim zawodzie, a nie były pewne, czy rzeczywiście chcą iść w tym kierunku. A dla osób, które myślały o innym zawodzie, no mam nadzieję, że też troszkę naświetliłam, że jest to praca, gdzie dojście do tytułu sędziego jest dosyć pracochłonne, ale sama praca jest również wymagająca, gdyż no, bywają sędziowie, którzy w tak zwanym referacie, czyli w zbiorze spraw, które prowadzą, potrafią mieć na przykład ponad 400 spraw, które muszą rozpoznać i te sprawy potrafią bardzo długo trwać, bo to też nie jest tak, że złoży się pozew do sądu i sędzia nic innego nie robi, tylko od razu zajmuje się daną sprawą. No niestety tych spraw jest dużo, ich przybywa i każde przygotowanie do takiej sprawy, czy przygotowanie zarządzeń, na przykład, czy mamy wezwać świadków na rozprawę, ich przesłuchanie, no jest pracochłonne i tak naprawdę ta ilość pracy jest spora. Kiedyś, jak jeszcze byłam na studiach, niektórzy wykładowcy tak troszkę anegdotycznie śmiali się, że jeżeli gdzieś tak w okolicach budynku sądów widać było osoby, które maszerują z taką teczuszką jak stewardesi, no to pewnie to są sędziowie, którzy część pracy zabierają do domu, chociaż no, zasady są takie, że akt sądowych nie można wynosić poza budynek sędziowski, ale no, tego typu anegdoty <laughs> częstokroć potrafiłam słyszeć w toku swojej edukacji. Więc na dzisiejszy wykład bardzo Wam dziękuję. Przygotowałam dla Was również prezentację. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No tam jest troszkę też takich dodatkowych informacji na temat chociażby roli sędziego. I Was w takim razie zapraszam na <laughs> moje kolejne wykłady, w których będę opisywała następne zawody. Bardzo dziękuję za uwagę.